Dzień dobry moi drodzy, witajcie. Ja jestem Grabari, a to jest nowy cykl na nowe czasy. Jak zapewne sobie wszyscy zdajecie dobrze sprawę, w Polsce panuje aktualnie wyjątkowa sytuacja. Z uwagi na pandemię zamknięto szkoły, zamknięto kina, restauracje, teatry. Wiele osób pracuje zdalnie i generalnie zaleca się obywatelom taką dobrowolną kwarantannę, żeby nie opuszczać domu. Oczywiście ci, którzy mogą sobie na to pozwolić. Nie ma co ukrywać, ta cała sytuacja mocno uderzyła w rynek pracy i wiele grup zawodowych teraz doświadcza po prostu bezrobocia. Ja jestem dziennikarzem i reporterem na freelancie, który pracuje właśnie w takim trybie zleceniowym. No i nie ukrywam, że najbliższe tygodnie to jest właśnie dla mnie brak pracy. Początkowo chciałem nagrać takie wideo właśnie, żeby się wyżalić, jak mi źle, że co ja teraz zrobię, ale na szczęście postanowiłem przekuć tę złość w coś bardziej pozytywnego, kreatywnego i wpadłem na pomysł stworzenia cyklu wywiadów właśnie na okres tej kwarantanny. Wywiadów nietypowych, bo zgodnie z ideą hashtaga zostajęwdomu, który zrobił dużą karierę w social mediach, głównie na Instagramie, gdzie sporo osób publicznych właśnie promowało tę ideę, żeby siedzieć w domu, nie wychodzić, unikać skupisk ludzi. Oczywiście na tyle, na ile jest to możliwe. Będę to powtarzał, żeby nie było, że to jest jakiś taki, wiecie, zakaz absolutnie bez wyjątków. I będą to wywiady prowadzone przez internet, no bo stwierdziłem, okej, jakby odwołali mi eventy, odwołali imprezy, konferencje programów, tego typu rzeczy, ale przecież mogę z tymi ludźmi, z którymi pracuję na co dzień, porozmawiać przez FaceTime'a. No i tak zamierzam zrobić. Z uwagi na to, że właśnie będą to rozmowy przez FaceTime'a, no to jakość wideo i dźwięku, wiecie, no to nie będzie HD, ale mam nadzieję, że treść Wam to wynagrodzi. Chciałbym codziennie publikować takie jedno wideo, żeby dostarczyć trochę rozrywki Wam, ale też sobie, bo nie ukrywam, że siedząc 4 dni w domu już za chwilę po prostu zacznę chodzić po ścianach. Więc tak, ja zostaję w domu, żeby robić wywiady dla Was, a Wy zostańcie w domu i je oglądajcie. Zapraszam Was serdecznie na pierwszą rozmowę. Moim gościem będzie Dawid Kwiatkowski.
Dzień dobry.
No siema.
Cześć.
<laughs> Słuchaj, po pierwsze dziękuję Ci, że zgodziłeś się wziąć udział w tym eksperymencie.
Ja i tak nie mam co robić, Grabari, więc
Zobaczymy, jak to wyjdzie. No właśnie, moje pierwsze pytanie, słuchaj, od razu. Czy chata posprzątana? Wszystko się lśni, rozumiem, w domu.
cała. Cała. I to już dochodzi do takiej manii, że już sprząta się rzeczy, które już są czyste i nie ma się już co sprzątać, pranie zrobione. Ale fajnie, ja staram się zawsze znaleźć plusy nawet w najgorszych sytuacjach i faktycznie, kiedy na co dzień nie ma na to czasu, no to teraz, kiedy mam nadzieję, że niedługo to wszystko troszeczkę się poprawi, ta nasza sytuacja w kraju i w ogóle na świecie, no to chata posprzątana, wszystkie ciuchy wyprane, możesz ubrać wszystko, co chcesz.
I nawet buty mam wyprane, więc naprawdę jest ciekawie.
<laughs> No ja właśnie cieszę się, że dzisiaj rozmawiamy, bo mówię, dobra, mówię, w końcu mogę się jakoś ubrać, bo 4 dni nie wychodzę z domu, tam włosy sobie ułożyłem, jakaś okazja <laughs> się nadarzyła tak naprawdę.
<laughs> Tak. No ja tak luźno, bo skończyłem myć naczynia, więc i tak zaraz się uwalę, bo wracam
Życie pani domu po prostu.
do poprzednich tak, czynności, plus oglądam jakieś programy, na których nawet nie wiedziałem, że takie istnieją, a nawet są śmieszne. <laughs>
<laughs> No właśnie, bo ty na co dzień żyjesz takim bardzo intensywnym życiem, zmieniasz miejsca często, koncerty, jakieś spotkania. I jak sobie radzisz w tej sytuacji, kiedy jesteś uziemiony w domu, no i wiesz, posprzątasz, ale co jeszcze się robi w takim, wiesz, momencie?
Tak. Wiesz co, no my z moimi producentami stwierdziliśmy, że możemy pracować zdalnie i po prostu to, co ja mam nagrywać, bo jestem w trakcie tworzenia nowych kawałków, nie wiem czy płyty, bo jeszcze tak się nie chcę określać, ale robimy po prostu numery z kilkoma producentami i nagrywam im na dyktafon po prostu. <laughs> I oni to wklejają i staramy się pracować zdalnie i doprowadzić do takiego momentu, że kiedy wejdę do studia, to aranż i podkład będzie już gotowy i ja tylko wejdę nagrać wokal, więc...
Mhm.
No ale jest to ciężkie, bo jednak muszę ustawić z komputera metronom, żeby to wszystko było w tempie i zaśpiewać im równo. Ten dyktafon, nie podoba mi się mój głos na dyktafonie, więc... No ale w sumie idzie to tylko do moich producentów, więc staramy się wykorzystać ten czas na ile możemy, bo miałem siedzieć przez cały weekend w studio. Od czwartku miałem być w studio, ale no wiadomo, każdy się boi i już w środę, kiedy byłem, no to był łokieć, siema i 2 metry, takie bezpieczne. Wszedłem do kabiny, gdzie się nagrywa wokal i mówię, kto tu nagrywał wcześniej i ile czasu, bo czytałem, że chyba ileś tam godzin utrzymuje się ten nasz problem.
10 podobno, tak.
Tak, więc no staram się po prostu, no nie da się cały czas sprzątać, nie da się cały czas grać w PlayStation. No, więc staram się jakoś po prostu wymyślać już rzeczy i pracuję do przodu, układam sobie, jak będzie wyglądała moja trasa koncertowa, trochę sobie zapisuję, więc to, na co w sumie nie ma czasu na co dzień, po prostu dzieje się teraz, więc są plusy.
To zabawne, że wspomniałeś o tym łokciu, bo ja tydzień temu robiłem wywiad z Magdą Gessler i na koniec tak odruchowo zupełnie, bo jeszcze wiesz, nie, jakoś nie weszło mi to tak w nawyk, podałem jej rękę na koniec wywiadu i ona mówi, nie, nie, mówi, w dobie tego, co się dzieje, możemy się złapać tak, tak mnie złapała <laughs> za bluzę. <laughs>
<laughs> No, i mi też było bardzo ciężko.
Więc tak.
Ja pamiętam 2 tygodnie temu pod moim blokiem jest taka firma i chyba dwóch pracowników się spotkało i szli na chodniku i już z daleka jeden do drugiego, no siema, załóżmy Franek, siema, i już wyciąga rękę, on, nie, ja już się nie witam, i to było 2 tygodnie temu. I wtedy tak pomyślałem, co za koleś, czemu on się nie przywitał, typu ludzie, nie panikujcie. No ale jednak
<laughs>
mieli rację, mieli rację. Gdyby więcej osób tak postępowało jak ten, który nie chciał się przywitać wtedy, to może łagodniej byśmy to przechodzili. No. Więc wcześniej się śmiałem i przyznam się, naprawdę przyznam się, że może nie nazwałbym tego, że bagatelizowałem ten problem i tego naszego wirusa, ale po prostu chyba nie mogło dojść do mojej głowy, do mojej wyobraźni, że takie rzeczy się dzieją, że to tak, bo kiedy to było gdzieś tam daleko w Azji, no to luz, nie? A jeszcze nawet jak gdzieś tam wokół nas, pamiętam, widziałem taką mapkę i tam mnóstwo państw, gdzie już ten wirus się pojawił, no i Polska taka bialutka w ogóle, luz, no stres.
Tak.
I naprawdę ja jestem cały czas w sumie jestem w szoku i kiedy oglądam wiadomości cały czas nie mogę uwierzyć, bo no nikt by nie pomyślał, że takie coś, bo to się zapisze, o tym będą pisać w książkach do nauki w historii, wiesz, to jest po prostu niesamowite. My jesteśmy częścią tego, znaczy nie możemy być z tego dumni, ale no chcąc nie chcąc.
Dokładnie. To się dzieje. Słuchaj, widziałem wczoraj na twoim Instagramie, nie wiem kiedy to przegapiłem, ale ponad 1 milion osób cię obserwuje i to jest taka trochę odpowiedzialność, szczególnie w takiej sytuacji, nie?
Tak.
I teraz dużo właśnie osób działających w sieci się zaktywizowało, zachęcają do tego, żeby, wiesz, zostawać w domu. Ty masz dużo młodych fanów i czy właśnie czułeś, że okej, muszę im dać dobry przykład? No bo teoretycznie mógłbyś tam trochę, wiesz, jednak tego swojego starego życia utrzymać w ramach takich, okej.
Tak, wiesz co, oczywiście no czuję tę odpowiedzialność, ale w tej sytuacji myślę, że bardziej nauczyli mnie dobrego postępowania w tym wszystkim, co się dzieje, moi fani, niż ja ich, bo ja jeszcze miałem zabukowane na dziś. Dzisiaj o godzinie 21:30 miałem wsiąść w samolot i wylecieć do Tajlandii na 2 tygodnie i odciąć się od wszystkiego ze znajomymi i kurczę, ja cały czas utrzymywałem, że lecę. Dopóki to rozporządzenie o zawieszeniu międzynarodowych lotów nie weszło, ja mówiłem, lecę, tam jest bezpieczniej w sumie niż w Polsce, zobaczymy jak będzie z powrotem, no bo w tamtą stronę jeszcze okej, ale z powrotem czy mnie wpuszczą.
Mhm.
No i to moi fani pisali do mnie, czy ty oszalałeś? Bo tam mamę zlałem, bo wiadomo, mama, znaczy kocham ją bardzo, ale no mama zawsze martwi się za bardzo i nie może, jakby nie dochodzi do niej informacji, że mam 24 lata, już jestem dorosły i jakby potrafię sam decydować o swoim życiu. Zlałem, bardzo brzydko powiedziałem, nie chciałem tak powiedzieć, ale no wiem, o co chodzi. I mamusiu, pozdrawiam cię serdecznie, pewnie to oglądasz. I to moi fani pisali, jakby przedłużali te wiadomości mojej mamy, że nie, Dawid, no nie lecisz. Ja mówię, lecę, na Twitterze to wszystko się działo i zresztą można to zobaczyć. I nie, martwimy się o ciebie, nie ma szans, zobacz, co się dzieje. I faktycznie to od nich dostałem takie pierwsze znaki, że to chyba ja zachowuję się nieodpowiedzialnie. I kurczę, może mają rację. I nawet jak odwołali, jak dostałem wczoraj tego maila od Qatar Airways, że nie, że siemanko, możemy ci zwrócić pieniążki, no to nawet nie czułem jakiegoś żalu. Mówię, dobra, no już tak czułem, że coś wisi w powietrzu, codziennie były nowe informacje, czego nie można wywozić, codziennie coś i ta mama jeszcze, i ta mama. <laughs> No i więc okej, zostajemy w domu i tak jak mówię, w końcu mamy czas, żeby zrobić takie fajne inne rzeczy i ja myślę, że spokojnie mógłbym dostać teraz program właśnie jak pani Małgosia Rozenek, właśnie coś o sprzątaniu domu, bo już wiem coś, czym rozcieńczyć, gdzie wlać sok z cytryny i ocet, żeby ten kamień, o którym rozmawialiśmy prywatnie, zszedł z kabiny prysznicowej, więc tak.
No właśnie, bo te ludzie sobie nie zdają sprawy, że jest taki przepływ informacji, tipów, szczególnie dotyczących sprzątania. To tak jak widzieliśmy u Karoliny Gilon ocet, ja też już tam czyszczenie kabiny <laughs> prysznicowej wjechało, więc naprawdę jest wesoło.
Tak. Tak, tak. To jest mnóstwo, mnóstwo tego. Ja właśnie wczoraj czyściłem wykładzinę wodą z sokiem z cytryny, bo najlepiej ponoć schodzi. Więc no nie miałem soku, więc wyciskałem cytrynę, bo no nie chciałem. Muszę, znaczy ograniczam jak najbardziej moje wyjścia do sklepów. No i wiadomo, jeśli muszę już, no to muszę, bo muszę coś zjeść, a jeśli nie, no to wyciskałem te cytryny po prostu.
Mhm.
Wiadomo, łatwiej by było dolać do wody w butelce. No ale tak, tipy są. Dużo się po prostu człowiek uczy. To też jest na plus. No. Jesteśmy.
Ja też mam, zobacz, przygotowałem się, firmowy kubeczek, więc
O God, jak miło, dziękuję.
dużo wody.
No ja mam taki filtr do wody.
No nie taki duży jak twój.
Super.
Słuchaj, ty miałeś zaplanowane wakacje, ale ta cała sytuacja, ograniczenie lotów, odwołanie imprez masowych mocno uderzyła w artystów, muzyków i w ogóle osób, które działają tak, wiesz, na zlecenie. Ja też oberwałem po prostu rykoszetem, bo mi absolutnie przez cały show-biznes został odwołany. I jakie są w ogóle perspektywy z tych informacji, które ty dostałeś, jak to wszystko wygląda teraz i Wiesz, no bo fani czekają na koncerty latem, to jest niby daleko, ale już niektórzy się martwią, że mogą być zagrożone.
Tak. No właśnie, kurczę, to wcale nie jest tak daleko, bo tak naprawdę sezon plenerowy zaczyna się od majówki, którą dobrze znamy. Kiedyś chyba byliśmy razem na koncertowej majówce. I to znaczy, perspektywa jest taka, że mówi się, oczywiście nie chcę siać fake newsów, ale no jednak musimy trochę się przygotowywać na to, my muzycy zarabiamy z koncertów. I mówi się o tym, że majowe koncerty na pewno wszystkie zostaną jeszcze odwołane, bo nawet jeśli ten wirus i jakby liczba zakażonych osób będzie spadać, albo po prostu codziennie, codziennie będzie widać, że coraz mniej osób jakby codziennie dochodzi do jakby sumy, no to myślę, że takie wydarzenia mogłyby z powrotem napędzić całą machinę.
Tak.
No i tu jest mi bardzo przykro, bo o ile ja jakby mam kilka źródeł tych przelewów na konto, czyli prócz koncertów mam kampanie reklamowe, mam jakieś, no to są głównie kampanie reklamowe i jakieś takie szybkie joby, no to moi muzycy tego nie mają.
Mhm.
I oni są w strasznej sytuacji, znaczy nie tylko moi, no cała branża po prostu stoi. Ja siedzę w muzycznej, więc tutaj pozwolę sobie mówić za muzyczną branżę, że no faktycznie jakby ci frontmeni oczywiście przez kilka miesięcy na pewno sobie poradzą, ale pojawia się problem, jeśli chodzi o muzyków, którzy... Co się śmiejesz?
Śmieję się, bo przecież Maryla pisała, że na rachunki jej może zabraknąć. <laughs> Więc jak już Maryli brakuje, to jakby nie ma nadziei.
No, ale to zależy, kto ile wydaje. To zależy, kto ile wydaje, tak. Ja byłem u Maryli w domu i jest na co tam wydawać, więc tak. No, więc martwię się po prostu o moich muzyków i już gdzieś tam układamy plan. Ja układam sobie plan taki w głowie, żeby im po prostu jakoś pomóc finansowo i wypłacić jakieś takie zaliczki może, no nie wiem, będę musiał z moim menadżerem przegadać to, ale nie chcę, to jest niczyja wina, a jednak za coś muszą zapłacić te wszystkie rzeczy, ale zobaczymy, bo no rząd też szykuje ponoć jakieś pomoce w takich sytuacjach, jeśli chodzi o kredyty, jeśli chodzi na przykład o alimenty, no bo też się pojawiła u mnie taka sytuacja, że jest dziecko i tata ma płacić tej kobiecie alimenty, ale no tata nie pracuje, więc nie płaci tych alimentów.
Mhm. Mhm.
No jakby w każdej sytuacji potrzebna jest pomoc po prostu, no i zobaczymy, jak sobie rząd z tym poradzi.
Mega skomplikowane.
No, ale artyści siedzą i kwiczą, po prostu nie mają pieniędzy, po prostu. No.
No właśnie.
Zwłaszcza aktorzy, którzy żyją tylko z takich teatralnych rzeczy, gdzie podstawy mają
Tak.
Nie wiem, ile tam, 1000, ponad 1000 złotych.
Tak, bardzo nisko.
Mam przyjaciela aktora i no, właśnie nie takiego znanego, który jest znaną twarzą, tylko który po prostu gra spektakle codziennie po 3 i tak zarabia. No a tu gówno, nie ma nic.
Dobra, to teraz zmieniając temat na taki bardziej pozytywny, chciałbym jeszcze wrócić do jednego z moich ulubionych programów, a mało ich oglądam w telewizji, czyli Voice Kids. Słuchaj, te wasze dzieciaki, jakby naprawdę, jakby skąd one się biorą?
Yes, tak.
Przysięgam, to jest moje podstawowe pytanie, jakby skąd tyle talentu?
Kosmos, to jest... Tak, ja teraz będę mówił na przykładzie tej ostatniej edycji i naszego wygranego Marcina. No to jest człowiek po prostu odcięty. Bo do tego jeszcze dochodzi jego wiek. On ma, kurczę, 14 lat, a jego wrażliwość i taka wiedza na temat tego, jak złapać tego widza przez ten telewizor, jak wczuć się w piosenkę, żeby ten widz też się wczuł. No jest niesamowita. Pierwsza edycja, okej, zajebiście, a usiadłem do drugiej i mówię, no dobra, w pierwszej już wszystkich tam wycisnęliśmy, no ile może być tych śpiewających dzieci? No i druga, bum. No i mówię, wsiadając pierwszy dzień w trzeciej edycji na ten fotel, no mówię, dobra, no przyjdą jakieś takie, brzydko mówiąc, osoby, które po prostu nie dostały się w poprzednich edycjach i z tego zrobimy edycję. No i kurczę, nie, po prostu. I ja się pytałem tych dzieciaków, jak to się dzieje, czemu dopiero w trzeciej edycji? Oni mówią, że oni mają plan na to, oni mają plan, oni wiedzą, jakby te dzieciaki, trzeba pamiętać, że one się spotykają często na festiwalach wszystkich muzycznych w kraju, więc oni wszyscy w sumie się znają już, będąc tam. I oni jak wiedzą, że ktoś tak dobry idzie, to ja pójdę do następnej, żeby z nim nie rywalizować.
A, okej. No, ale główka pracuje.
Na tej zasadzie.
<laughs>
Tak, ale niesamowity. Naprawdę niesamowici. Ten finał, nie, udało mi się, bo mój podopieczny wygrał tę edycję, ale do tego ja się bardzo zakumplowałem.
No, to jest szok.
Wręcz mogę powiedzieć, już zaprzyjaźniłem z Marcinem pod takim względem, że mam ochotę cały czas się nim opiekować i walczyć o to, żeby nikt go kurczę nie skrzywdził. A już latają hieny, chodzą wokół niego.
Już właśnie chciałem o to zapytać, bo znamy się dosyć długo już i zauważyłem u ciebie taką nową cechę, taką opiekuńczość, jakiś taki instynkt, nie chcę powiedzieć ojcowski, ale wiesz, o co chodzi, że ten program wyzwolił w tobie właśnie jakieś takie pokłady nowych emocji, jesteś taki bardzo, wiesz, że chronisz ich, walczysz.
Pewnie mówisz o tej sytuacji, gdzie tam...
No między innymi o te takie, wiesz, niefajne pytania po finale, które padły do niego, ale też w ogóle.
Tak. Tak, wiesz co, ja po prostu bardzo wczułem się w rolę trenera i nie chcę, żeby to się kończyło w tym momencie, kiedy schodzę z fotela.
Wiadomo, nie da się utrzymać kontaktu z każdym uczestnikiem tak samo i z kimś załapiesz lepsze flow, z kimś mniejsze. Trzeba pamiętać, że niektórzy mają 8 lat, więc możemy pogadać sobie o pogodzie i wiesz, a jednak... A z Marcinem na przykład już gadam o poważnych rzeczach i on też jest bardzo otwarty, żeby mówić mi o tym, co go wkurza i kto go krzywdzi. I jak dostałem od niego taką wiadomość, jak przeczytałem właśnie zobaczyłem ten wywiad, no to faktycznie, bo ja nie jestem osobą, która, zwróćcie uwagę, ale chyba tak się dzieje, że ja nie jestem osobą, która lubi afery internetowe, nie lubię być jakby na nagłówkach, w nagłówkach i moje nazwisko chciałbym, żeby gdzieś tam tylko muzycznie się pojawiało.
Mhm.
I walczę o to od naprawdę wielu lat i będę się tego trzymał, ale no, te dzieciaki są dopiero od 5 minut w tym show biznesie. Oni nie mają, ktoś musi im pomóc, ktoś musi im pomóc, a hieny, które chodzą wokół nich i chcą tylko, każdy przypisuje sobie ich sukces, zabierając im tak naprawdę prawdę ich talentu, jest mnóstwo, więc no kto jak nie ja, przynajmniej to moją drużyną się po prostu zajmę i postaram się uratować głowy, bo jak ktoś ich skrzywdzi w tym wieku, to już potem jest zraza i oni będą zrażeni do muzyki, będą robić co innego, a jak widać mają wielkie predyspozycje, żeby żyć z muzyki potem. Nie mówię, że każdy zostanie gwiazdą, bo nie ma tyle miejsca w show biznesie, ale żyją muzycy z muzyki bardzo dobrze i nie muszą być gwiazdami po prostu.
Dobra, słuchaj, to na koniec, żeby cię już nie trzymać, żebyś mógł wrócić do sprzątania.
Do sprzątania, tak!
<clears throat> Mam taki pomysł, żeby każdego mojego gościa pytać o jakieś takie rekomendacje, wiesz, książkowo, serialowo, filmowe, muzyczne. Czym ty sobie zajmujesz czas teraz?
Okej. Dobra, to poczekaj, to przyniosę książkę. Już idę!
Oho, tu słoneczko nam wyszło.
Biegnę.
<laughs>
Więc tak, jeśli chodzi o Netflix, no to wyszedł trzeci sezon Elity, więc trzeba to <laughs> oglądać. Dalej, jeśli chodzi o Netflix, to bardzo fajny serial oglądałem, Nawiedzony dom na wzgórzu. Trochę taki horrorowaty.
Mhm.
Jeśli chodzi o książkę, jest bardzo inspirująca.
No, człowiek, ja często wątpię w siebie i muszę sobie często przypominać, że te moje problemy, które mam, to jest po prostu, to jest takie. I dostałem taką książkę, bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń.
Mhm.
I dobra, na pierwszy rzut oka mówię, dobra, mnóstwo było takich historii i jakby nie, jakby żeby to źle nie zabrzmiało, ale było bardzo dużo podobnych historii, wiele osób, takich osób, których gdzieś tam dotknęła taka tragedia, wydało książkę, ale ta książka jest inna, jest opowiedziana z całkiem innej strony i przez to, że ja też jestem bardzo wierzący, jakoś mi się to składa w całość w głowie. Więc polecam dla osób i też, którzy jeszcze nie wierzą, bo mam nadzieję, że wszyscy wierzycie, ale tak, więc to jest tym zabijam po prostu czas. Jeśli uda mi się oderwać od garów i czyszczenia, no to już czytam to i oglądam Elitę.
No i widziałem, że też spodobał Ci się nowy singiel Lanberry, Tracę, bo ja też jestem fanem, więc tutaj buduję, wiesz, bazę.
Tak, a ja tu wam zdradzę, że Lanberry była u mnie chyba 2 tygodnie przed premierą, siedzieliśmy u mnie w mieszkaniu i ja widziałem ten teledysk i singiel już wcześniej, więc ja miałem przedpremierę, prapremierę. Przy kadzidłach odpaliliśmy sobie nasze nowe kawałki po prostu
Uuu.
i sobie słuchaliśmy, więc bardzo lubię ten numer i myślę, że w dobrą stronę idzie. Ta pani fajna.
Super, dobra, to ja mam nadzieję, że teraz wszystko będzie szło w dobrą stronę i że się niedługo zobaczymy naprawdę.
Idziemy tylko w dobrą stronę, jak mówi mój imiennik.
<laughs>
Tak.
Super, to dziękuję Ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia, mam nadzieję. Wkrótce, tak już wiesz.
No.
In person.
I bez łokcia, tak żebyśmy mogli po prostu, wiesz, sztabę przybić. Jasne, dzięki wielkie.
Dokładnie.
Wracam do sprzątania.
Dzięki wielkie. Na razie, powodzenia. Pa.
Pa.
Jesteśmy po rozmowie z Dawidem. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka formuła. Jest coś fajnego w takiej luźnej, internetowej gadce. Tak jak wspominałem na początku, plan może za ambitny jest taki, żeby publikować jeden taki wywiad codziennie w godzinach popołudniowych. Nie ukrywam, że będą to głównie osoby, z którymi trochę się znam, które mi ufają, które właśnie wejdą w taki trochę eksperyment. Piszcie, jak Wam się podobało. Czekam na Wasz feedback i przede wszystkim czekam na jakieś propozycje, kogo chcielibyście zobaczyć w tym internetowym, FaceTime'owym cyklu. Nie obiecuję, że uda się te prośby spełnić, no bo sytuacja jest wyjątkowa, więc tak naprawdę ciężko cokolwiek przewidzieć. Mimo że wszyscy teraz siedzą w domu, więc teoretycznie tej wymówki, że nie mam czasu, no być nie powinna, ale różnie bywa. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych wideo. Do zobaczenia.